No siemano widzowie, czekałem na ten dzień bardzo długo, bo w końcu jest cała drużyna Toty. I teraz tak, bo tutaj jest taki mały, jak to się nazywa? Jest mały szkopuł, bo dzisiaj jest jeszcze cała drużyna, ale za cztery godziny do całej drużyny albo dojdą nowe ikony, znaczy nowe ikony, cała drużyna ikon po prostu, że drużyna pierwsza i druga, bo jedni rabini mówią, że będzie, drudzy, że nie będzie, więc nie wiem. I po dziewiętnastej będą jeszcze nominacje, więc no niektóre trole, ale niektóre karty naprawdę fajne. Paczek mam, tu mam trzy piki, więc pokazuję piki, ale paczek jest ze dwieście, więc no dzisiaj otworzymy albo prawie połowę, albo połowę i resztę później. Ja już wiem, jak wygląda ogólnie walkout Toty, bo otwierałem z młodym na jego koncie trochę paczek i się coś trafiło. Więc co widzowie, ja zobaczę, czy nie mam czegoś jeszcze przypadkowo do odebrania. Chyba już wszystko odebrałem i... No i możemy jechać, możemy jechać z Toty otwieraniem, łapę w górę zostaw oczywiście, subskrybera i... No i Toty dzisiaj trafiamy chyba, co? Zapraszam was na stronę luxcoins kropka p l, gdzie kupicie monety do E A F C w najlepszej cenie na rynku. Mają bezpieczne metody dostawy, jak i płatności, czyli Blik, P S C oraz zwykły przelew. Na stronie możecie sprzedać monety oraz konta, a z kodem rabatowym WACHU macie pięć procent zniżki. No to zacznijmy od tych pików za FUT Champions. Jeden z czterech, no jak tutaj już na sam starcik by rzuciło, to by było nieziemsko kozacko, ale jest Kante na sam start, drugi Pickens Show, a no, no Foder, no, no Foder, a trzeci Thibaut Courtois, a nie. Wyskoczył Lewandowski, a powiedziałem Courtois. Jak do tego doszło, nie wiem. Ale ogólnie, jeżeli chodzi o paczki, to tutaj jest miliard schowanych paczek, bo gdzieś na pewno jest jakaś za siedem i pół koła, gdzieś na pewno jest jakaś inna słaba, gdzieś na pewno jest dwadzieścia rozbudów dziesięć razy osiem trzy plus i nie wiem, do czego się dzisiaj dokopiemy. Na razie lecimy po kolei. Tak jak się pokazują, tak lecimy. Niewymienne będę brał do klubu, bo mam ich dużo. Wymienne sobie wszystko będziemy quicksellować. Wymienne mam na myśli wymienne jakieś takie, no non-rare, nic nie warte. A trafy wymienne, tak jak mówiłem wcześniej, weźmiemy wszystkie na listę. Te tutaj karty to są z kiedyś kupione, one się oczywiście nie liczą, bo te już się liczą. To trafiliśmy podczas Toty na tym koncie głównym, gdzie kilka paczek było otworzonych. Jest dwa miliony czterysta czterdzieści tysięcy, nie handluję w ogóle. Zobaczymy, ile się z wymiennych paczek zwróci. Zbierałem około miesiąc jak coś, więc, więc no, wracamy do otwierania, niewymiennych dużo więcej, jak mówiłem. No i toty, nie? No i toty musi być. A jeszcze paczka za trzydzieści końców. To to trzeba otworzyć. Może chociaż informa da, bo szansa na toty mniej niż jeden procent, ale... Jest Robercik? Znowu? Znowu Bercik? A nie, Wciopajor. Dobra, przynajmniej nie duplikat, przynajmniej nie trzeba na sa... Dobra, już po facjacie myślałem, że to ktoś inny, ale zdjęcia zmieniali. I ogólnie widzowie, te niewymienne, które trafimy, wszystko będziemy przemielać podczas tego toty. No na, na co? Na wszystko. Na rozbudowę jakiś Premier League przemielimy, przemielimy na inne rozbudowy i na właśnie i foder na sam start. To ja chcę na Sawę przepalić, bo ta Sawa to jest naprawdę no giga mocarna karta i, i serdecznie każdemu polecam, bo z tego co widzę opinię i z tego co widzę jak ona wygląda i jakie ma playstyle, to łobaben. O, Kimmich jakiś z paczki za siedem i pół? Nie. Jak coś widzowie, jak zmieni się liczba paczek jakoś na więcej na przykład w losowym momencie, to będzie to dlatego jak coś, że będę te niewymienne non-rery i rery przepalał, żeby no tego nie marnować, nie, bo po co, to jest toty tutaj, a to wymienne, to nie wiem po co do klubu wziąłem, ale każda karta tutaj, taka niewymienna, to jest kolejna szansa na trafienie toty, jak się to przepali, więc no są jakieś paczki za pięć ka, to się szybko skipnie, ale zawsze to jest szansa na toty, nie marnujcie, przepalajcie i oczywiście dajcie znać w komentarzu, ile toty udało wam się trafić, czy żadnego, jak ziomek co mi pisał na Instagramie dzisiaj, że na tysiąc sto paczek, rozbudów i tak dalej nic nie trafił. Mam nadzieję, że to nie będę ja dzisiaj, ale, ale może wam się udało. O proszę, taktycznie pominąłem sobie Edera Militao. Gratulacje dla mnie. Ale skoro już mamy pierwszy duplikat jakiegoś walkouciku, no to chyba skład osiem cztery możemy zrobić o tą sawę osiem cztery osiem siedem. Francja, S O, no Mbappe to nie jest, Renard też to nie jest, bo ma toty, a jest to jakieś... Coś tu odkopałem, jakąś zastówę, to jedna z lepszych jakie była do tej pory, ale toty nie ma, Aguero już nie gra, <laughs> czyli Lautaro Martinez, nie wiem czemu pomyślałem o Aguero, jest podwójnie, zapraszamy F C po raz drugi, to trzeba oddać o kolejne S B C Osawę. I inform w gratisie, on, tu to rozbudowa, albo nie, no tą Pajor to od rozbudowy oddamy, co? Bo ja tutaj mam dodane do ulubionych wszystkie S B C, o których myślę, żeby zrobić podczas toty. No ikona to na pewno, ale jeszcze Sawę bym chciał, Kante Besta to na pewno, na pewno jest Maldini też, tylko gdzieś mi tu uciekł. O, tu jest Maldini. Nad tym Zico też się zastanawiałem, bo wygląda fajnie, nie jest jakoś mega drogi, a paczek mam tyle, że powinno wystarczyć. I mam dodane do ulubionych jeszcze rozbudowy, które zaraz przymielę i trzeba też jeszcze porobić te osiem trzy razy dziesięć daily, bo no się zmarnuje, jak się nie zrobi, prawda? Brazil, Vinicius, złoty, Casemiro chociaż, no tak, jednak nie. O, Haaland, żart, Odegaard, <laughs> dobra, okej. Kolejny walkout i kolejny wym-, nie, wymienny to chyba pierwszy dzisiaj, więc pierwsze więcej niż kilka tysięcy za Quixel wpada. Paczuszka za stówę kolejna i kolejnym razem nic nie ma. Chris Rolo chociaż, dobra, Cristiano Ronaldo, kolejny wymienny walkout. Szkoda, że nie podwójnie. Tych osiem piątek, wiecie co, to ja wam nawet nie będę pokazywał, nie? Bo no, szanujmy swój czas po prostu, tak? Kanada? Co? Znowu? Brazil, napastnik. To może być walkout w ogóle? Nie może być. To może to ty ze złotej wymiany, jak dwa lata temu? Nie, ale jest inform. A inform to dodatkowe prze... Nie, to nie jest inform. Dałem się nabrać. Ja tu mam nawet paczki wypożyczeń? Jak do tego doszło? To może jakiś dwóch piłkarzy osiem pięć plus się zaświeci na niebiesko? No niekoniecznie. Karim Benzema. To nie jest on, ale Nkunku, no, no przynajmniej wymienny, nie? Przynajmniej wymienny, a razem z nim po raz kolejny Odegaard. Już trzy razy podczas toty wymiennego Odegaarda dostałem. O, dziwne światełka. Czy to jest walkout? Czy mi się...
Nie, ja już chyba jakieś omamy mam od tych paczek. Ale przynajmniej plusem tego otwierania jak na razie jest to, że za Quickselle wpadło siedemdziesiąt tysięcy coinsów, nie? No chociaż tyle. Ja wiem, że najlepsze paczki są na koniec, nie? Bo one się tam schowały hen, hen daleko, ale no chociaż parę walkoutów w międzyczasie, zanim się tam dokopiemy, to mogłoby jeszcze dać, bo tak kilkanaście, czy tam nawet już z dwadzieścia parę paczek bez walkoutu, to nie podoba się dla widza. O, inform, inform, teraz chyba dobrze poznałem, bo inaczej się obramówka świeciła, także gites, będzie można kolejną rozbudowę przepalić i... No i w sumie trochę posiedzimy chyba teraz w tym S B C, bo dużo kart wypadło, o właśnie o to mi chodzi. Dużo duplikatów, no których nie będziemy marnować, bo po co? A dawaj tego pika osiem pięć plus od razu, może z Pikensa jak spaczek nie daje. osiem cztery skład chcieli, osiem cztery skład dostali, a z Pikensa dostajemy, uwaga, uwaga, ten co się spodziewałem. Już prawie godzina na O B S-ie i jeszcze bez toty, no nikt nie mówił, że będzie łatwo, ale paczek no tak szybko nie ubywa, powiem wam, bo sto pięćdziesiąt dwa jeszcze. Stwierdziłem w sumie, że większość tych wymiennych paczek możemy zostawić na toty plus nominacje, z tego względu, że jak wymienna wpada, znaczy jak niewymienna by wpadła jakaś nominacja, to może być tak, że będzie ją ciężko zmieścić do składu, nie? No bo jakby wypadł na przykład, kto tam może być? Bo w tym momencie zapomniałem, na przykład taki Modric toty nominacja, czy tam Honorable Mentions, jak to, jak kto woli, jakby wypadł, to będzie mi go ciężko zmieścić. Na przykład jakby wypadła jakaś Banini, czy tam jakiś, to nawet nie wiem kto to jest, czy Musiala, czy Maccabe, no to ciężko to będzie zmieścić, nie? A jak wypadnie wymienna, to się sprzeda, ale jednak z drugiej strony, jak wypadnie dzisiaj jakakolwiek karta toty niewymienna, no to i tak się zmieści, i tak się zmieści, no tutaj nie ma, nie ma co gadać, więc tak to myślę będzie dobrze rozwiązać, a, a my dalej otwieramy. Francja, S P D, walkout, N'Golo, N'Golo. Mhm. Brazil, S P D, Casemiro. Ja mam takie wrażenie, że nawet podczas toty to jest ciężko informa dostać, co dopiero toty, nie? Bo nie chcą kompletnie lecieć. Wypadły chyba tylko dwa. O, Ederson, Alisson, Ederson, dobra, jest kolejny walkout. W końcu jakiś walkout. I może tą ikonę zrobimy? O, no zróbmy. Ja mam jeszcze Donnarummę w ogóle informa w klubie, więc się przepali. No i jeden skład o ikonę mamy zrobiony. I powiem wam tak, jeżeli zrobimy całą ikonę i, i do tego czasu kompletnie nic nie wypadnie i kompletnie nic mam na myśli, że foder praktycznie przestanie lecieć, albo, albo nie będzie żadnych informów nawet, bo toty to wiadomo ciężko, to resztę zostawimy sobie po prostu na kolejny dzień, bo no, no jest wysoko widzowie, nie? Jest kurde wysoko. Norwegia, N, czyli nie Haaland. Jednak ta druga babka, no bo Haaland ma toty, nie? Ale nie w podwójnym nawet. Portugalia, chociaż Bernardo, chociaż Cristiano.
Jest jak zawsze, widzowie, jest jak zawsze. Co ja mogę więcej? O walia, tego to jeszcze nie było dzisiaj. Nowa narodowość do kolekcji, słuchajcie. Brazil, S P D, w końcu będzie. <laughs> Ósmy raz go dzisiaj dostaję, no. No już myślałem, że nic nie będzie i kolejny walkoucik pominąłem. A jakiś walkoucik w końcu mógłbym tak poprosić delikatnie? Proszę, ładnie, Diego Jota, no nawet to nie jest on. Autentycznie, powiem wam teraz, zmęczyło mnie to otwieranie. Serio, nic tu nie ma, kompletnie nic. Nawet walkouty teraz nie lecą. To jest najlepsza paczka od chyba piętnastu minut? Już nawet tych osiem jeden plus nie otwieram, staram się dalej dokopać. osiem dwa plus otwierałem, osiem trzy plus otwieram, otwierałem i otwieram teraz i... No, no nie da się nigdzie dokopać jeszcze. Marco Asensio w dwa razy osiem trzy plus dostajemy osiem trzy. Klasunia. Może w końcu, no w końcu jest jakiś walkout. Kwaraszkelia, bardzo dobrze, jeszcze daj w podwójnym. No i dało w podwójnym, nareszcie się coś dzieje. Luka Modric, dwie, znaczy dwie, osiem sześć i osiem siedem, bardzo fajnie, tylko teraz tak dalej. Inform, dobrze patrzę? Dobrze patrzę, no dobra, o, rozkręcamy się, tak, tak, tak. Do tego informa damy do osiem cztery, o, do, no, osiem cztery plus razy pięć, żeby się nie marnowały powtórzenia. I kolejne S B C jeszcze o ikonę, kolejna składowa. Brazil, bramkarz, to musi być Ederson po raz kolejny. O, w klubie miałem wymiennego, dobra, no to podmianka idzie. Niemiec, Tomeczek Młynarz, oby to była ta lepsza babka, albo Musiala, żeby było podwójnie. No dobra, jest ona. Bez podwójnego, ale może być. No nie no, jak już się do takich dokopałem, to chyba będą te walkouty leciały już, co? No, no powinny, powinny. Ej, ale nie teraz jednak. O, Griezmanna pominąłem i Kimmicha pominąłem. Ja to jest ten jednak agent. Ale skoro takie dwa walkouty wypadły, to już chyba ikona powinna być z głowy, nieprawdaż? No i zrobiona. Icon pick to możemy wywalić, proszę bardzo i... No niech odda chociaż w icon picku. Proszę, no proszę! No chyba nie wyprosiłem. Na szybkości ceny jeszcze, tak jak ostatnio z Icon Pickiem. Sanchez kosztuje tysięcy... Futbin się zlagował. Sanchez kosztuje tysięcy siedemdziesiąt dziewięć, słuchajcie, Xavi, no delikatnie lepiej, bo sto trzydzieści tysięcy monet, a Hadzi obstawiam, że stoi minimalne widełki i jestem tego prawie pewny. Kosztuje on dokładnie sześćdziesiąt sześć i pół tysiąca, a widełki ma od sześćdziesięciu koła. sześćdziesięciu sześciu w sensie. Klasa, biorę go pod przepałkę. Niebiesko nadal nie ma, a walkoutu tym razem też nie ma. Wiecie co wam powiem, otworzę jeszcze kilka chyba i resztę zostawimy na później, bo no chciałbym chociaż zostać strollowany, że trafię toty nominację i pomyślę, że to toty, bo dzisiaj chyba to nie jest mój dzień, jak widzicie. Paczek na start było ponad dwieście, ja ze trzydzieści czy nawet czterdzieści dorobiłem, już nawet nie pamiętam ile i No jakby to powiedzieć, trochę lipnie. To jeszcze jakieś dziesięć razy osiemdziesiąt plus, ja nawet nie wiem skąd takie rzeczy, jak ja długo to ja musiałem trzymać. Toni Kroos? Toni Kroos, dobra, a... O, Norwegia, kolejny raz Odegaard, no proszę bardzo, jakbym go dzisiaj nie widział, nie? A kto z Odegaardem? Może Modric, którego też jeszcze chyba nie było ani razu. Powiem wam tak, otwieramy ostatnie dwie i tą stówę zostawimy sobie, jak będą już nominacje i tak dalej, bo... No, no nie oddaję dzisiaj, nie oddaję dzisiaj, nie będę tego tak męczył, póki, póki nic nie daję, po prostu. Póki nic nie daję, no nie wiem co powiedzieć nawet. Może po prostu dzisiaj to nie jest mój dzień i może odda, jak będą nominacje, a ostatnia paka, już myślałem, że mnie zdziwi i będzie Toty, ale jest to Rolfo osiem siedem w zestawie z czymś? A, bez zestawu, bez zestawu. Także widzowie, dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że podobało wam się to, że chociaż te paki <laughs> odłożyłem, bo no, trafy są niezadowalające niestety. Jeszcze podglądzik, ale z podglądziku jak zawsze lipa. Możecie dać znać, czy wam coś wypadło, czy może jednak macie tak jak ja i, i otworzyliście jakieś sto czterdzieści paczek, sto pięćdziesiąt, nic nie trafiliście i czekacie na nominację, żeby chociaż nominację trafić, aczkolwiek ja wiary nie tracę, bo co roku był toty trafiany i mam nadzieję, że nie inaczej będzie tym razem. Pozdro i do następnego jutro, pojutrze, coś tego typu.